Cześć, jestem Ricky i dzisiaj pokażę Wam, jak prawidłowo rzucać się na bramkę. Zaraz przejdziemy do kroku pierwszego. Zapraszam. Krok pierwszy. Jeżeli chcecie dalej się rzucić, musicie zrobić krok dostawny. Patrzcie, moja noga jest wysunięta tam. O ile wiecie, że tam się na przykład ktoś rzuca. Niektórzy się rzucają na wyczucie, niektórzy no jakby wiedzą, gdzie leci piłka. Robicie krok dostawny i taki krok dostawny, odbija się piłką, jeszcze jeden krok i z tego kroku się macie odbić. Patrzcie, zróbcie to razem ze mną. Krok dostawny, krok i no i piłka w rękach. Dobrze, przejdźmy do kroku drugiego. Krok numer 2. Ważne jest to, żeby dobrze ułożyć ciało. Ono nie może się skręcać jakoś tak, latać sobie gdzieś tam. Musi być ułożone w bok, ale nie tak bardzo w bok, tylko musi być też trochę przechylone do przodu. Tak tyci, tyci. Patrzcie. Pamiętacie ten krok? Jeżeli tak, to dobrze. Tamten z tyłu, no nie? Pierwszy. Odbicie i rzut. Sorry. Musicie mieć ciało przechylone trochę tak do przodu, ale tyci, tyci. Dobrze, zróbcie razem ze mną. Jeszcze raz. Krok dostawny, odbicie. No i rzut. Piłka w rękach. Żarcik. Przejdźmy do kroku trzeciego. Krok trzeci. Musicie dobrze mieć ułożone ręce. I mogą, to znaczy piłka może się na przykład przycisnąć i jakby ja czasami miałem tak, że mi jakoś te ręce latały gdzieś. No wiecie, nie? I czasami rzucałem się tak. Też tak kiedyś pewnie mieliście, no nie? Jeśli tak rzuciliście i piłka pewnie wam przeleciała i wpadła do bramki. Nie. Ręce muszą być blisko siebie. Nie tak rozdziabione, tylko blisko siebie. Patrzcie. Pamiętacie tamte kroki? Oby. Krok to same odbicie. I ręce muszą być blisko siebie. Widzicie? Blisko, patrzcie. Teraz pokażę wam to z piłką. Teraz pokażę wam to z piłką. Tak jak już mówiłem.
Ręce muszą być blisko siebie. Nawet jeśli wam piłka trochę tam się porusza, to i tak ją złapiecie, bo ręce są blisko siebie i możecie tą piłkę ścisnąć. Powtórzcie razem ze mną. Widzicie? Poruszyła mi się, ale ją złapałem, bo miałem blisko ręce. Teraz tata rzuci mi w lewo. To znaczy teraz zrobiłem bez kroku, ale na przykład jak piłka leci trochę dalej od słupka, bliżej do mnie, to nie warto robić kroków dostawnych, bo wtedy na przykład przelecicie od piłki, odlecicie od piłki, a piłka wpadnie do bramki. Okej, jeszcze raz w lewo. No, czasami tak jest. Ale jest git. Dobra, ostatni raz. W lewo. Śliska piłka, mokra nawierzchnia. Taka prawda. Teraz ostatni rzut w prawo i żegnam się z wami. Dobrze, to był ostatni rzut. Do zobaczenia!